Cześć moje kochane nutki. Zapraszam dzisiaj Was na film o tej torebuni. Mała torebeczka, hit czy kit tego lata. No, ja akurat y, mam, słuchajcie, Michaela Korsa. To jest mała torebunia Michaela Korsa i to jest chyba naprawdę y, najmniejsza torebka, y, jaką mam w swojej garderobie. Ona oczywiście, słuchajcie, jak każda torebka ma rączki. No i oczywiście tutaj też jest, słuchajcie, długi pasek, gdzie możemy sobie po prostu przewiesić przez ramię lub zrobić przez, przez ciało, czyli crossbody. Słuchajcie, kochani, hit czy kit tego sezonu? Mała torebka, która w tym sezonie jest niezwykle modna. Pojawiają się przeróżne, słuchajcie, to torebki malutkie, od tych tańszych do tych droższych, od tych, gdzie są tworzone, wiadomo, sieciówki, jak to zawsze. Ja odepnę sobie, pozwolę sobie odpiąć ten długi paseczek, słuchajcie, żeby zobaczyć, czy to jest hit, czy to jest kit, czy warto w ogóle kupić taką małą torebeczkę jak dla laleczki, jak dla dziewczynki. Słuchajcie, niewspomnienie, ona jest przesłodka, jest cudownie przesłodka, takie małe, słuchajcie, coś to jest no fajne. Ale właśnie, czy ona jest poręczna, czy ona naprawdę jest nam tak niezmiernie potrzebna, słuchajcie. Ja tu przyniosłam sobie, mam tu rozłożone przed sobą parę rzeczy i zobaczymy, ile to maleństwo pomieści. Czy w ogóle warto mieć małą torebkę w swojej garderobie, bo czy ona tak naprawdę nam się przyda? No raczej na co dzień, no chyba nie bardzo. Do pracy no też nie. Więc zobaczmy, co pomieści, a później porozmawiamy, co dalej z tą torebką. Słuchajcie, kochani, więc moja torebunia, tak jak powiedziałam, to jest Michael Kors w kolorze taki mięta, czyli bardzo letnia torebeczka. No popatrzcie, ja mam w jednej ręce, czyli jest naprawdę malutka. I teraz tak, przyniosłam tu, kochane, portfel swój, mam malutki też portfelik Karl, Karl Lagerfeld. No i co? Zobaczmy, czy ona pomieści tutaj. A jeszcze, widzicie, w środku, bo ja odpięłam sobie, bo ona jeszcze przy kupnie miała tutaj taki, wiecie, monogram Michael Kors, ale ja to odpięłam, bo to mi troszkę przeszkadzało, ale jak ktoś by wolał, to można zapiąć. Ja to sobie po prostu odpięłam. Dobra, włożymy tutaj, słuchajcie, portfel. No portfel się mieści. Ale czy coś jeszcze? Portfel jest, dobra. To jest to, co mamy najważniejsze, tak? Portfel. Teraz tak, może żeby przypudrować chociaż nosek po całym dniu, to spróbujemy włożyć taki kompaktowy puder. On oczywiście ma, słuchajcie, gąbeczkę w środku, więc nie potrzebujemy... Nie, nie ma gąbeczki, przepraszam.
Nie ma gąbeczki, więc potrzebowalibyśmy pędzel. Hmm. Nie wzięłam, ale myślę, że jakiś malutki taki pędzel, taki mini, mini jakiś kabuki byśmy tutaj może gdzieś włożyli, albo malutki jakiś, malutką jakąś gąbeczkę, bo myślałam, że tu ma, ale niestety nie. To jest Charlotte Tilbury. Ja już w makijażach Wam nieraz pokazywałam, niestety gąbeczki nie ma, ale myślę, że jakaś taka malutka, płaska gąbeczka by tutaj jeszcze weszło, weszła do tej torebki. Dobra, to mamy to. To teraz tak może. To ja idę po kolei. Słuchajcie, bibułki matujące wkładam. No i robi się coraz ciaśniej, słuchajcie, a tu jeszcze nic nie ma. Ehm, dobrze. To teraz tak, włóżmy, może spróbujmy jakiś balsam. Ja tu mam akurat Molton Brown, po prostu bezbarwny balsam na spierzchnięte usta, jakbyśmy tak potrzebowały troszeczkę je nawilżyć. Wzięłam bardzo małą miniaturkę kremu do rąk, to jest Rituals. Ja powiem Wam, że kremy muszę mieć, nawet takie właśnie malutkie, czy troszkę większe, po prostu w torebce mam zawsze krem. To jest to. Szminka. Ja mam szminkę, słuchajcie, Dolce Gabbana, ale to jest bez znaczenia. Po prostu próbuję, czy jeszcze tu mi się zmieści. No coś tam się zmieściło. I teraz tak. Gumka do włosów. Słuchajcie, czasami jest tak, że mamy rozpięte włosy, a jest upał, chciałobyśmy związać, bo jest nam niewygodnie. Ja, ja czasami też tak mam, że rano idę w rozpuszczonych, ale później zaczynają mnie te włosy denerwować gdzieś po całym dniu, bo już się tak nie układają jak rano, już nie są takie fajne, więc lubię je związać w koczek, więc yy, przyniosłam tu, wiecie co, dwie gumeczki. Jedną taką frotkę grubszą, a drugą taką... Yy, taką cieńszą, ale zdecydowanie wezmę tą mniejszą, bo ta frotka to już nie, nie ma mowy, chyba że po prostu <laughs> w ten sposób. Dobra. Perfumki. Wzięłam małe perfumy, słuchajcie, ja tu mam akurat Versace Dylan Blue i one są w takim, słuchajcie, atomizerku, czyli w takim po prostu, w takiej kuleczce, że możemy gdzieś sobie po prostu delikatnie tutaj, gdzie chcemy. Więc te perfumki takie małe. No i słuchajcie, jest prawie pełno. Mam malutki kremik, ale czy ten krem jest mi potrzebny, jak mam make-up? Mm, chyba nie. Odrzucamy. I teraz tak, mam okulary, które z pewnością tu nie wejdą, bo są praktycznie jak Prawie że jak torebka, połowę torebki, więc nie ma szans, żeby w ogóle się tutaj zmieściło, po prostu no chance. Ale pudełeczko zostawiamy w domu, a okularki albo ubieramy Marc Jacobs, od razu Wam pokażę, albo na głowę. I nie mamy tego problemu, więc okulary muszą być albo gdzieś w samochodzie, albo na głowie, albo wiecie co, czasami zdarza mi się, że sobie tu przypnę i tak chodzę, więc to to. I mam do przecierania okularów, słuchajcie, taki płyn specjalny do szkiełek, ale za mała torebka i nie, chyba nie biorę. Dobra, słuchajcie, mam ją wypchaną na full. I teraz tak, yy, no w sumie tak, jakiś perfum na odświeżenie jest, portfel jest, czyli to, co potrzebujemy. Do przypudrowania noska też, tak jak mówię, yy, gdzieś tam jakaś malutki, taki mini pędzelek płaski, czy ewentualnie jakaś taka gąbeczka malutka, spokojnie nam tu się zmieści. Nawet, słuchajcie, jeszcze ją zapnę. Nawet ją zapięłam. Więc chyba nie jest tak źle. Niby mała, a popatrzcie, ile pomieściła. A teraz słuchajcie, gdybym odjęła jakieś rzeczy typu, hmm, co bym tu nie potrzebowała? Załóżmy, że nie potrzebuję dwóch szminek, słuchajcie, bo, bo albo szminka, gdzie daję kolor, albo coś bezbarwnego, tylko nawilżające usta, to w sumie, to w sumie wezmę to mniejsze. Okej. Okay. Gumka, załóżmy, niby mało miejsca zajmuje, ale powiedzmy, że albo mam spięte włosy, albo po prostu wytrzymam w rozpuszczonych. Perfum, no perfum nie, perfum zostaje, bo na odświeżenie, krem do rąk zostaje, bibułki zostają, do przypudrowania noska też jest fajnie mieć, ale na przykład z portfela mogę tylko wyciągnąć, słuchajcie, sobie kartę i nie biorę portfela, tylko samą kartę do środka. Myślę, że dam radę, słuchajcie, na wieczór, czy tylko na jakieś wyjście. Myślę, że spoko, nie potrzebuję całego portfela, ewentualnie tylko dokumenty i ten. I myślę, że spoko. Czyli tak, dziewczyny, no same zdecydujcie, kit czy hit. Ja uważam, że jest to przesłodka torebka. Powiem Wam, no bardzo taka dziewczęca, kobieca, nadająca takiej letkości. No i myślę, że jeśli chodzi o takie wyjścia, czy wieczorne, czy popołudniowe, po prostu na spacer i gdzieś do kawiarni, gdzie właśnie może nie musimy brać całego portfela, może wystarczy nam tylko karta, więc myślę, że fajnie się sprawdzi. A czy to jest hit czy hit? Same ocencie. Dziękuję Wam za dzisiejszy film, słuchajcie, zapraszam Was do kolejnego.
filmu i do zobaczenia. Dziękuję za dzisiaj, dziewczyny.